Niektóre rzeczy źle się starzeją. Zobaczmy.
Ale to, o co się może obawiać środowisko PiSu, to jest, jak prezes się zachowa. To znaczy, to jest facet z krótkim lądem. Wielokrotnie słyszeliśmy z jego ust i ja też tego doświadczyłem osobiście, wycieczki osobiste od mord zdradzieckich gówniarzy poprzez dorwę cię, ale za każdym razem, kiedy prezes to mówi, to trzęsie się po prostu jak galareta i to jest obawa środowiska PiSu, czy on kondycyjnie udźwignie to przesłuchanie. My oczywiście będziemy w tej kwestii absolutnie bezwzględni na ścieżce do prawdy.
Eks-afera w warszawskiej policji. 28 funkcjonariuszy podejrzanych o ojcostwo dziecka policyjnej praktykantki. Jak widać, dziewczyna była obrotna na tych praktykach. Jak wiemy, w Rosji trwają wybory na prezydenta. A w komisjach wyborczych można zakreślać tylko karty głosowania długopisami, które są specjalnie dostarczone do tych komisji. A zobaczcie dlaczego.